Pyszne lody truskawkowe z polewą wieloowocową. Mm. Dzisiaj przygotowuję szybkie lody truskawkowe. Wystarczy tylko cztery składniki. Postanowiłam nagrać Wam ten przepis, bo to jest inny od tych moich lodów truskawkowych, który już się ukazał na kanale. I tak, jakie składniki? Cztery składniki. Truskawki. Truskawki blendujemy w blenderze albo takim mikserem jak ja tutaj. sto gram. sto gram truskawek. sto gram cukru pudru. dwieście pięćdziesiąt gram jogurtu truskawkowego. Jogurt truskawkowy, jak wiem, jest słodki, więc trzeba wziąć to pod uwagę. I e, śmietanę trzydziestopięcioprocentową. Musi być śmietana zimna z lodówki, bo inaczej nam się nie ubije. Śmietany nam jest potrzebnych dwieście dwadzieścia mililitrów, bo taka moja śmietana ma pojemność dwieście dwadzieścia mililitrów. To jest śmietana włoska. Jak wiecie, ja nagrywam we Włoszech, bo mieszkam w Rzymie. Dobra. I teraz co robimy? Ja teraz tą śmietanę słodką ubiję z cukrem pudrem, a resztę Wam pokażę, co będę dalej robić. Tutaj mam taki pojemnik, ja sobie wlewam moją śmietanę do tego pojemnika. No, słuchajcie, bo jedną ręką trzymam telefon, a drugą wlewam śmietanę. Teraz ją dodam do niej y, cukier puder i będę ubijać. Ubiję na sztywną pianę i później widzimy się, jak już mam ubitą śmietanę. Zobaczcie, jak fajnie mi się ubiła śmietana. Pamiętajmy, że śmietana musi być dobrze schłodzona, bo jak nie będzie dobrze schłodzona, no to nam się nie ubije na taką sztywną pianę. Teraz Wam pokażę, co należy zrobić z jogurtem i z tym, z tymi zmiksowanymi truskawkami. I tak, jogurt przełożymy do mojej miseczki. Piszcie mi w komentarzach, jakie Wy robicie lody. Jestem ciekawa. Na moim kanale ukażą się na początku czerwca lody piętnaście, piętnaście smaków lodów. Ale już dzisiaj Wam podlinkuję na piętnaście smaków lodów. Przejdziecie na kanał, który niedawno otworzyłam, Delicious with Olga, i tam możecie zobaczyć, jak zrobić lody domowe bez maszyny i tylko trzy składniki. Także zapraszam Was na te lody, a ja właśnie puszczę film na początku czerwca. Dobra, to już tutaj dałam jogurt truskawkowy o smaku truskawki, no bo robimy lody truskawkowe. Tutaj mam ukręcone truskawki.
Zmiksowałam je. Teraz je tutaj dodam do tego jogurtu, kochani. Ok, dobra. Muszę to wszystko dobrze wyciągnąć, bo wiecie, tutaj tak jak taką szpatułkę sobie kupicie, to jest idealna do wyciągania wszystkiego z naszych pojemników. Bardzo dobrze te szpatułki mm, wyskrabują z naszych misek i tak dalej. Także nic się nie marnuje. Ok, ja tu odstawię i zobaczcie, ile mam na tej pokrywce jeszcze syropu z truskawek, można tak powiedzieć, bo te truskawki są jak syrop teraz zmiksowane. Mm. Dobra, ok. No i na moim kanale też mam takie lody jak lody miętowe, lody na patyku, także serdecznie zapraszam do robienia takich lodów, do zaglądania na te przepisy, też Wam podlinkuję. Dobra, jak już wlałam te zmiksowane truskawki do jogurtu, to teraz sobie zamieszamy. O, zobaczcie. Ok. Fajnie to wszystko zamieszałam. Jest ok. I teraz to wszystko przeleję do mojej ubitej e, śmietany z cukrem pudrem. Ok, to dobra, to tak zrobimy, bo ja tą łyżkę na razie zabieram z tej śmietany. Mm, a to wyskrabałam wszystko. Dobra, wlewamy to wszystko. Mm, muszę wziąć tą skrabaczkę, tą plastikową. Bardzo bym prosiła też o zasubskrybowanie mojego kanału Appetizing Recept. Ja Wam link zostawię na ten kanał. Też przepisy ukazują się w języku polskim. I to jest mój kanał. To są nowe kanały, które otworzyłam na początku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i dzięki Wam mogą się rozwijać, jeżeli będziecie subskrybować, lajkować i zostawiać jakąś emotinkę. No i słuchajcie, albo weźmiemy to, zmiksujemy, albo możemy taką czepaczką sobie zamieszać to wszystko, co tutaj jest. No i ja tą czepaczką zamieszam. O, zobaczcie, jak to fajnie się robi. Mam nadzieję, że wszystko widać. O, zobaczcie. Zaraz spróbuję, czy y, słodkość jest odpowiednia, czy nie należy dodać jeszcze cukru, pudru. Słuchajcie, jeżeli macie za mało słodkie lody, a lubicie bardzo słodkie, no to tego cukru pudru trzeba dodać więcej, ale należy też spróbować. Tak jak jedzenie gotujemy i próbujemy. Ja teraz tak paluszkiem wezmę i powiem Wam, czy są słodkie. Mmm, słodziutkie, super.
Ale jeżeli by ktoś chciał więcej słodkości, to przesiewa cukier puder do tej przygotowanej masy i e, zamiesza i wylewa do pojemnika. Teraz sobie wezmę jakiś pojemnik i wyleję te moje przygotowane lody. I jeszcze jedno, ja do tych lodów nie dodaję kawałków e, truskawek, tylko truskawki sobie pokroję, jak już wyciągnę lody, pokroję sobie i poleję sobie taką polewą cuk-, e, truskawkową. A teraz e, szukam tego pojemnika, znaczy idę wziąć z szafy pojemnik. No, specjalnie takie pojemniki kupiłam sobie na lody, żeby później przykryć, o, bo czasami mamy pojemniki, mamy pokrywki osobno i później szukamy, gdzie ta pokrywka, bo mam też takie pojemniki, zawsze mam problem z pokrywkami, która pokrywka do którego pojemnika i gdzie one leżą. Dobra, i ja teraz to wszystko wylewam do mojej, mojego pojemnika plastikowego, ale takie, taką masę możecie też wylać do pojemnika szklanego, który się nadaje do wstawienia do zamrażalki. I teraz u mnie jest godzina jedenasta, ja wstawiam lody na pięć sześć godzin i wieczorem wyciągnę je i Wam pokażę, jak mi wyszły te lody. A jak zrobicie takie lody wie-, wieczorem, no to na całą noc i rano wyciągacie i macie lody na śniadanie, jak upalne dni i tak dalej. Zobaczcie, jak tak fajnie sobie wyskrabię, to jest super. I jeszcze jedno, taka ciekawostka, no, no znaczy ciekawostka, no taka rada. Już teraz Wam powiem, jak lody wyciągniemy z naszego, z naszej zamrażalki, to wszystko ładnie wyskrabię, to należy zostawić na kilka minut poza zamrażalką i dopiero po trz-, po pięciu, ośmiu minutach, zależy jaka jest temperatura powietrza, te lody muszą nam się lekko odmrozić, kochani, i dopiero możemy łyżką wziąć i mm, nałożyć, bo w przeciwnym razie one są bardzo twarde. Ostatnio do mnie napisała moja koleżanka es em es-a i mówi tak: wyciągnęłam lody z zamrażalki, są twarde jak kość. No tak, wszystko jest twarde jak kość, jak wyciągniemy z zamrażalki. My musimy chwilę pozostawić i żeby tak nam doszły. Zresztą ja wyciągnę wcześniej z zamrażalki, później Wam powiem, ile minut stały i wy-, wyłożę do moich salaterek. Teraz ten pojemnik, kochani, zamknę. O, zamknięty jest i idziemy do zamrażalki. Wstawiam do zamrażalki. Widzimy się, jak już, e, lody będą gotowe. I oto moje pyszne lody truskawkowe.
Poczekajmy dwie trzy minuty. Lody stały w zamrażalce dokładnie siedem godzin. Przygotowałam sobie taką właśnie łyżkę do lodów. Włożyłam do wody, lepiej będzie mi nabierać lody. Lody już stoją dwie minutki. Zobaczymy, jakie są twarde. Tak jak powiedziałam, lody były w zamrażalce siedem godzin. Teraz nabierzemy. Hmm, nawet fajnie się nabiera, muszę Wam powiedzieć. No i teraz tu będę kładła te lody. O, super. Muszę Wam powiedzieć, że po siedmiu godzinach nie są bardzo zamrożone, więc super. Nie są takie bardzo twarde, a stały poza zamrażalką tylko dwie minuty. Mm. Nałożę tych lodów dużo dla siebie i dla mojego męża. Ja lubię bardzo lody. Okej. Także tutaj już jedna porcja jest gotowa. Zaraz nałożymy drugą porcję. Mm. Okej. Słuchajcie, no są rewelacyjne te lody. Rewelacyjne. Już ja widzę, jakie one są rewelacyjne. Super. O, fajnie mi się przesuwają, ale tak fajnie chcę, żeby było tak fajnie w pojemnikach wyglądało. No i zanim spróbuję, to jeszcze zrobię fotki. Pozwólcie, że sfotografuję je, ale pokażę tutaj. Super. Te moje lody udekorowałam truskawkami, bo robiłam zdjęcia, ale sobie obiorę jedną truskaweczkę, kochani, i ładnie pokroję na te lody. Róbcie takie pyszne lody, ale zaraz Wam powiem, jak smakują takie lody. O, jedną tu, drugą tu damy i też tutaj jedną tu i drugą tu. Ok, i co ja jeszcze zrobię? Ja, kochani, mam taką fajną polewę wieloowocową. Taką polewę też możecie dostać w Polsce. No i ja sobie poleję te moje lody, pyszne lody truskawkowe. Róbcie takie lody, piszcie w komentarzu, jak Wam smakują, a ja teraz Wam powiem, jak smakują. Już, już Wam mówię, jak mi smakują takie pyszne lody z polewą wieloowocową. Mm. Rewelacja. Mm.
Są naprawdę bardzo pyszne. Mm, pychotka. Pychotka. Lody, które nie mają mleka skondensowanego, są rewelacyjne. Ta porcja jest dla mojego męża, a ta jest dla mnie. Więc ja będę się zajadać lodami i będę Wam montować ten wspaniały film. Dziękuję bardzo, że byliście na moim kanale. Zapraszam na inne rodzaje lodów. Jakie lody mam na moim kanale, to zostawię Wam fotki i linki w opisie tego filmu. I widzimy się na następnym przepisie. Pa! Oglądajcie dalej, no bo dalej jest ta prezentacja tych moich lodów. Tutaj są lody cytrynowe, robimy je w pięć minut i tylko trzy składniki. Wszystkie moje lody robi się w pięć minut i tylko trzy składniki. Tutaj są lody bananowe. Przepisy na te lody znajdziecie w linkach tego filmu. Następna sprawa, ja Was bym prosiła, żebyście zasubskrybowali kanały, gdzie Was przekieruję na moje lody. To są moje kanały. Niedawno je otworzyłam i chciałabym, żebyście mi pomogli rozwinąć się. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę miłego dnia, miłego tygodnia i widzimy się na następnym przepisie. Pozdrawiam Was serdecznie z Rzymu. Ewka. Ciao a tutti!